Backpack Hero jest tytułem stworzonym przez amerykańskie studio Jaspel. Swoją premierę na Steam gra miała w dniu dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W tytule tym, przemierzając proceduralnie generowane lochy, gracz będzie musiał wykazać się zmysłem improwizacji, planowania, taktyki i nieco strategii. Czeka nas masa rozgrywek z losowo generowanymi przygodami, gdzie będziemy musieli kombinować, w jaki sposób z posiadanym wyposażeniem dać radę napotkanym przeciwnikom. Grafika to dosyć rozpikselizowane dwa D z kilkoma klatkami animacji, jednak nie przeszkadza to w żaden sposób w prowadzonej rozgrywce. Wszystko jest czytelne i zrozumiałe. Udźwiękowienie też jest znośne. Akcje postaci oraz potwierdzenia wykonywanych czynności są dobrze wykonane. Muzyka nie przeszkadza i z czasem wtapia się po prostu w tło prowadzonej rozgrywki. Mnie wpadła w ucho i była miłym uzupełnieniem tego, co dzieje się na ekranie. Gra posiada dosyć dobrze wykonaną polską lokalizację, chociaż można mieć pewne zastrzeżenia co do wyboru czcionki dla polskich znaków diakrytycznych, gdyż zamiast polskiego E pojawia się inny znak. Dodatkowo zauważalne są sporadyczne błędy w tłumaczeniu dotyczące błędów osobowych, na przykład postać żeńska była przedstawiana jako męska i odwrotnie. Jest to nieco zaskakujące, jakby tłumacz pracował bez bezpośredniego dostępu do treści gry. Co więcej, imię głównej bohaterki Purse bywa czasami niefortunnie tłumaczone jako torebka. Fabuła prowadzi nas do osady zwanej jako wzgórze Haversack. Gramy postacią myszy o imieniu Purse i na naszej drodze będziemy napotykać cały zwierzyniec, zarówno w postaci N P C, jak i też przeciwników do pokonania. Rozgrywka to forma roguelike, w której przemierzamy kolejne lokacje, walcząc z napotykanymi przeciwnikami, zbierając znalezione przedmioty i upychając je w magicznym plecaku. Mogą być używane zarówno jako oręż, jak i też jako opancerzenie, chroniące nas przed ciosami przeciwników. Gra składa się z dwóch głównych elementów: podróży i starć z przeciwnikami oraz rozbudowy i realizacji zadań w osadzie. Średnia długość takiej rozgrywki to coś około kilkunastu minut, ale wraz z postępem gry będziemy odblokowywać przejścia prowadzące nas coraz dalej i dalej ku kolejnym biomom i tym samym przedłuży się ona niekiedy do dwudziestu do trzydziestu minut. Dłuższe podróże to oczywiście większa ilość napotykanych coraz to silniejszych przeciwników, ale też okazja do zwiększenia powierzchni roboczej naszego magicznego plecaka i tym samym przetestowania współdziałania różnych kombinacji posiadanych przedmiotów. Gra oferuje dynamiczną rozgrywkę, gdzie możemy wybrać jedną z pięciu dostępnych postaci oraz zapoznać się z bazowymi założeniami lub określonymi zasadami dodatkowych mini-misji. Drugą właściwą formą jest tryb opowieści. Rozpoczynamy w zniszczonej wiosce, gdzie spotykamy kilka postaci, które powierzają nam podstawowe misje do wykonania.
W miarę postępu w grze, zdobywania nowych przedmiotów wynoszonych z lochów i przeprowadzania badań, lista dostępnych misji oraz mieszkańców naszej osady znacznie się rozszerza. W osadzie mamy możliwość budowania struktur, które zapewniają nam dodatkowe zasoby, odblokowują nowe przedmioty, misje czy też inne budynki, o ile będziemy dysponować odpowiednią ilością niezbędnych surowców i materiałów do ich konstrukcji. Surowce możemy zdobywać, przemierzając kolejne poziomy podziemi, ale istnieje również opcja wznoszenia budynków w wiosce, które to generują surowce w czasie naszej nieobecności. Przed zapuszczeniem się do lochów możemy wybrać bohatera. Są oni odblokowywani wraz z postępem gry oraz jedną z misji specjalnych gwarantujących zdobycie określonego przedmiotu. Bądź też możemy ruszyć do boju w zwykłą przygodę bez zdefiniowanego celu. Część możliwych do wyboru misji wymaga uprzedniego spełnienia szczególnych warunków. Wypełnienie każdej z dostępnych misji daje możliwość pozyskania konkretnych przedmiotów, które to znowu odblokowują inne misje, przedmioty lub postaci, ale też wynoszenie coraz to nowo odkrytych daje postęp w grze. Bohaterowie różnią się pomiędzy sobą unikalnym stylem gry, wprowadzając modyfikacje do systemu, w jakim rozgrywamy potyczki. Pierwsza postać odblokowuje w plecaku od trzech do czterech dowolnie wybieranych pól, więc jego rozbudowa jest prosta i liniowa. Drugi bohater korzysta z systemu rozbudowy przypominającego Tetrisa, gdzie bloki do plecaka dodajemy w formie figur, przy czym nie musimy ich ze sobą scalać, mogą one tworzyć odizolowane obszary. Trzecia z postaci przypominająca żabę wyróżnia się nietypową mechaniką rozgrywki. Prócz rzadko napotykanych, normalnych przedmiotów, głównie korzysta ona z czarów przyzwania tak zwanych szkiców, które działają jedynie w chwili rzucania zaklęcia bądź co turę, zajmując jednak wolne sloty plecaka. To powoduje, że co jakiś czas trzeba będzie wyrzucić jego zawartość i zacząć przyzywać je na nowo. Tu całość przypomina zabawę z talią kart, gdzie część jest wielokrotnego użytku, niektóre są jednorazowe, a niektóre z czarów potrafią odrzucić z talii zagrane właśnie karty. Jest to dosyć ciekawa odmiana rozgrywki. Czwartą z postaci gra się jeszcze inaczej. W plecaku może przechowywać zwierzęta i przyzywać do trzech z nich do walki. One znów posiadają własne plecaki, do których możemy pakować smakołyki zmieniające ich parametry, dzięki czemu mogą modyfikować swoje zdolności, a także wpływać na atak czy obronę samego bohatera. Też ciekawa modyfikacja i trzeba kilka razy zagrać, by załapać, jak to dokładnie działa i w jaki sposób je wykorzystywać, gdyż mogą robić też za żywą tarczę i przyjąć na siebie na przykład trucie rzucone przez przeciwnika. Ubite zwierzę odrodzi się w kolejnej walce z jednym punktem H P, więc można je podleczyć i znów wykorzystywać w odpowiedniej strategii.
Ostatni z bohaterów jest robotyczny. Posiada serce zdolne wystrzelić impuls energii i jest to praktycznie jedyne, co możemy zrobić w trakcie swojej tury ruchu. Energię można przekierowywać za pomocą przekaźników i wszystko zależy od tego, jakie przedmioty znajdą się na ścieżce przelotu energii. Te niezużywające punktów ruchu do aktywacji zostaną po prostu aktywowane, te stanowiące przewodnik zadziałają nie zużywając jej, zaś inne zużyją tak, jakbyśmy wykonywali normalny ruch. Jest to jedna z najtrudniejszych postaci i trzeba się tutaj nieźle nagłowić, jak poukładać nasze wyposażenie w plecaku, by zadawało wrogom jak najwięcej obrażeń. Ciekawostką jest, że im więcej pól impuls energii przebędzie, tym mocniejszy efekt aktywuje na niektórych przedmiotach, na przykład dodając więcej punktów bloku. Misje zrobione są o tyle ciekawie, iż różnią się założeniami i zmieniają podstawowe zasady gry. Oprócz zmiany startowego wyposażenia wymagać też będą wykorzystania specjalnych obiektów, których nie można pozbyć się z plecaka, trzeba je nieść przez całą rozgrywkę i wnoszą one nowe warunki lub obostrzenia, całkowicie zmieniając rozgrywkę. Niektóre będą proste w użyciu, a inne diametralnie utrudnią nam grę. Przykłady? Przedmiot, który na zakończenie walki potrafi zduplikować inny przedmiot, co w zasadzie ułatwia grę. Przedmiot, który po każdej walce musi zmienić zajmowane miejsce i na jej koniec niszczy wszystkie przyległe rzeczy. Kolejny przykład. Zaczynamy z jednym punktem energii, przez co możemy wykonać jedynie jeden ruch w danej turze i ich ilość zwiększa się co kolejną turę. Kolejny przedmiot blokuje nam możliwość znalezienia lepszych rzeczy, jedynie te podstawowe. Albo inny. Nie możemy obracać przedmiotów, przez co ich układanie w plecaku staje się znacznie utrudnione. Kolejny, nie ułożysz obok siebie dwóch rzeczy o tej samej funkcjonalności. Na przykład broń czy zbroja nie mogą leżeć obok siebie, więc trzeba będzie kombinować z rozmieszczeniem zawartości plecaka. I jest tego dużo i powoduje, że rozgrywka znacząco się zmienia. Przedmiotów jest naprawdę zatrzęsienie. Według autorów jest ich łącznie ponad osiemset, z czego ja po ponad trzydziestu godzinach gry odkryłem zaledwie połowę. Każdy z nich daje jakieś unikalne właściwości. Niektóre w powiązaniu z innymi potrafią robić naprawdę ciekawe połączenia, wzajemnie się wzmacniając. Przykład: zwykły sztylet zadający normalnie dwa punktów obrażeń, położony obok magmowego kryształu zacznie zadawać co turę plus dwa więcej obrażenia od ognia. Wydaje się to niewiele, ale w pionie i w poziomie, jeśli położysz wokół kryształu cztery takie sztylety, no to robi już się coś.
Dodając do tego fakt, iż nie zużywają one energii, daje ci dodatkowe plus osiem obrażeń od ognia co turę. Co prawda każda tura odejmuje jeden punkt obrażeń z efektu, który jest nałożony, ponieważ efekty słabną co turę. Tak tutaj trzeba też pamiętać o tym, że kowal może ulepszyć taką broń, by zadawała, dajmy na to, plus dwa lub plus trzy więcej obrażeń, bądź też dodatkowe punkty zatrucia lub podpalenia. To powoduje, iż przy każdym dążeniu do pozyskania odpowiednich zestawów zaczynamy być prawdziwą maszynką do mielenia napotkanych przeciwników. Gra jest naprawdę fajna pod tym względem, nagradzając pomysłowość gracza. Nasza podróż wiąże się z koniecznością przebycia kilku poziomów danej lokacji. Na początku mapa jego rozkładu nie jest do końca znana, gdyż wrogowie blokują przejścia i dopiero po ich pokonaniu będziemy mogli udać się dalej. Dodatkowo wraz z postępem gry na mapie pojawi się też dodatkowe zagrożenie w postaci silniejszych przeciwników, którzy po zauważeniu nas rzucą się za nami w pościg. Oprócz tego mapa może mieścić też dodatkowe atrakcje, takie jak sklepik z przedmiotami, warsztat kowala za drobną opłatą ulepszającego nasz ekwipunek, skrzyni ze skarbami pozwalającej wybrać jedną ze skrywanych rzeczy, punkty dające doświadczenie, czy też miejsca uzdrawiające naszą postać. Możemy też napotkać osoby oferujące nam kilka rodzajów gier, pozwalających pozyskać jedną z nagród. Jest tego trochę i też urozmaica to samą grę. Sama potyczka podzielona jest na tury. Najpierw ruszamy się my, później przeciwnik. W zależności od ilości posiadanych punktów energii możemy wykonać kilka ruchów. Posiadany przez nas asortyment wymaga różnej ilości energii do użycia, a niekiedy też ilość ta rośnie z każdą aktywacją przedmiotu. Niektórych możemy też użyć jeden raz bądź kilkukrotnie, część znów nie wymaga energii do użycia. Część nakłada też dodatkowe efekty na nas, inne przedmioty bądź przeciwników. Istnieje naprawdę duża różnorodność w wyborze sprzętu do użycia, czy też właściwości samych przedmiotów, znacząco urozmaicając grę i dając nam dużo możliwości wykorzystania zawartości naszego plecaka na wiele sposobów. Przedmioty posiadają różne bazowe właściwości, ale też wiele z nich potrafi wpłynąć na inne, czy też inaczej zachowa się w zależności od miejsca ułożenia w plecaku. Dajmy na to, buty dają plus jeden punkt obrony za każdy kolejny rząd ponad nimi. Lewa skórzana rękawica pół punktu obrony za każdą kolumnę po prawej stronie, zaś jej lepsza stalowa wersja plus jeden punkt. Pancerz lub kolczuga spowodują, że sąsiadujące elementy o typie zbroja lub pancerz dadzą nam dodatkowe punkty obrony.
Różnorodne kryształy zwiększą obrażenia zadawane przez broń, zatrują przeciwnika lub przywrócą punkty życia. Jest w czym wybierać. Największą bolączką w czasie walk będzie tu obrona przed wrogim atakiem, gdyż zdrowie naszej postaci jest dosyć ciężko odnowić. Bardzo rzadko udaje się znaleźć coś, co pozwala je przywrócić w trakcie trwania potyczki. Możemy zarówno zbudować zestaw, który będzie dawać nam co turę pożądaną ilość osłony, czyli bloku, jak i też zbijać ilość punktów ataku, jaką dysponuje przeciwnik. Jeśli posiadasz ze sobą tarczę, pozwoli ona w krytycznych sytuacjach zwiększyć ilość punktów bloku, by móc ochronić się przed wzmocnionym atakiem przeciwnika. Jak to mawiają, wybór ma znaczenie. Nie inaczej jest i tutaj. Przedmioty zdobyte po walce czy też z otwieranych skrzyń będą stanowić dla nas niezłą zagwozdkę, co też wybrać i zabrać ze sobą, co przyda nam się bardziej, a żal będzie ściskać serce, gdyż chciałoby się zabrać wszystko, lecz ogranicza nas aktualna pojemność plecaka, więc przedmioty trzeba będzie porzucić. Te, które pozostawimy opuszczając lokację, znikają bezpowrotnie. Każdy pokonany przeciwnik da nam też odrobinę doświadczenia. Po uzbieraniu pełnego poziomu będziemy mogli powiększyć nasz plecak o kilka dodatkowych miejsc, dzięki czemu udźwigniemy więcej przedmiotów. Wraz ze zwiększaniem się pojemności plecaka oraz przygarnianiu nowego sprzętu będzie można zacząć pracować nad jakimś buildem i zwiększyć obronę, atak lub pójść w efekty zadające przeciwnikom zatrucie lub podpalenie, które ignorują ich pancerz. Po zakończonej potyczce staniemy przed wyborem nagrody z zestawu kilku przedmiotów. Musimy zastanowić się, co bardziej nam się przyda, a z reszty niestety zrezygnować. Po zatwierdzeniu wyboru znika ona bezpowrotnie. Gra posiada wsparcie dla kontrolerów i padem gra się dosyć wygodnie, choć rozgrywka z użyciem myszy jest znacznie wygodniejsza. Moja ocena siedem i pół na dziesięć. Dałbym tej grze pełne osiem, lecz gra ma kilka drobnych niedoróbek, nie będących jednak błędami. Na przykład niejasny system rozwoju wioski, przez który utknąłem na dłużej. Od razu dopowiem, że jest to jedna z ciekawszych gier, w jakie miałem okazję zagrać w ciągu ostatniego roku. Choć z ekranu wylewa się pikseloza, to jednak system walk sprawia dużo frajdy, szczególnie na początku rozgrywki, nim poznamy dokładnie mechanikę i będziemy już wiedzieć, z czego i w jaki sposób możemy korzystać. Ja też nie wspominałem jeszcze o tym, ale gra ma bardzo dużo różnych opcji, czy też można powiedzieć efektów. Tak więc można skorzystać tutaj z tego leksykonu i tutaj mamy informacje na temat przeciwników, czy też różnych efektów i statusów, które mogą mieć przedmioty. Jeżeli nie wiemy, czym jest jakiś efekt, to tutaj możemy sobie go odnaleźć i też kliknąć, żeby sprawdzić, co on daje. I tutaj jest niestety błąd, który powoduje, że to jest źle, można powiedzieć, umiejscowione i ciężko się tutaj doczytać, ponieważ to cały czas ucieka poza ekran. Tak więc jest to jeszcze jakiś drobny błąd, który tutaj przeszkadza właśnie jeśli chodzi o czytanie. Każda rozgrywka jest inna i różni się nieco od poprzedniej, pomimo zastosowania tych samych przedmiotów. Zlecane nam misje, gdzie musimy użyć konkretnych przedmiotów o określonym działaniu, też stanowią niekiedy trudniejsze zadanie, przy którym trzeba będzie nieco pokombinować. Spędziłem w grze ponad trzydzieści godzin i nadal jest ona dla mnie ciekawa. Jest to dosyć interesujący tytuł, który starczy Ci na dłużej. Jeśli lubisz gry logiczne, to szczerze polecam. Ja dawno już tak dobrze się nie bawiłem, a syndrom a to spróbujmy jeszcze raz trafił mi się niejednokrotnie, przeciągając grę do późna w nocy. Tak więc całym sercem polecam. Zapraszam Was także do odwiedzenia mojej strony W W W pod adresem jakżeby inaczej hakimodo kropka p l. Znajdziecie tam zarówno recenzję tej gry, jak i też recenzję innych gier, które poprzednio opisywałem. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, zapraszam do dołączenia do grona moich widzów. Zostaw lajka, wrzuć komentarz, podziel się swoimi uwagami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnej recenzji. Zapraszam Was także na mojego Discorda. Jeśli masz chęć po prostu porozmawiać, to zapraszam, będziecie mile widziani, link w opisie. Podobnie zapraszam także do swojej grupy Steam Widzowie Hakiego i tutaj mam system kuratora, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi grami, które ja polecam, które mi się nie podobały, które są takie, można powiedzieć, nijakie, nie wiadomo w którą stronę, zapraszam do obserwowania kuratora, link także w opisie.